<clears throat> Cześć pszczółki, jak tam u was leci? <laughs> No dobra, co tak serio u was leci, pszczółka? <laughs> Bo ja sobie gram w Fortnite'a. Właśnie się wgrywa i zastanawiam się, czy nie nagrać jakiegoś odcinku z Fortnite'a, ale nie tak, że widzicie już mój monitor taki beze mnie, tylko ze mną, czyli o tak na przykład jakoś. O tak. No. No nie wiem, piszcie w komentarzach, czy to dobry plan. To ja coś dla was wymyślę. No. Subskrybować, po pierwsze. Bo widzę, że dużo mnie osób nie subskrybuje. No właśnie. Nie subskrybuje mnie dużo osób. Jestem zły. Nie subskrybujcie. O, patrzcie w ogóle już kogo mam. Nie, nie jestem uzależniony od Fortnite'a, <laughs> tylko po prostu zdążyłem. Więc nie, nie oszukiwać. Zapraszam mojego kolegę Łukasza, czyli Bryce 166. Może ktoś jeszcze gra. Ale nie, bo inni się uczą, bo jutro jest kartkówka. Ale mnie to... <laughs> Nie no, a tak serio to się uczyłem. Uczyłem się w ogóle. O, patrzcie, co jest w sklepie. Patrzcie, co jest w sklepie. Poczekajcie. No nie działa mi strzałeczka, no. Ale nie, jakbym miał wybrać dziewczynę, to bym nie wybrał dziewczyny. Bo ja wolę ninja chłopaka. Znaczy rycerza chłopaka. Nie? Wiecie co, ale podoba mi się jeszcze ten skin motocyklista. Nie? On jest epicki. Chciałbym go mieć bardzo. Ale jak będzie Dzień Świętego Patryka, to kupię sobie tylko, że motocyklista, wiecie, innego. Dzisiaj jest taki sklepik, o, nawet fajny. <clears throat> Ej, a może zrobię sobie jakąś podstawkę? Czekajcie. O, a może mam pomysł. Patrzcie. Zrobię wam taką podstawkę. <clears throat> Patrzcie. Nie wiem, czy widać. Nie no, słabo będzie widać.
No ale w ogóle tak to wygląda. Oczywiście ja słucham na słuchawkach, więc wy nie słyszycie tutaj głosu. <gasps> Co to jest za skin jakiś dziwny? Typy, co to jest? Dziwny. No dobra, my zaraz kończymy, bo to był taki, wiecie, krótki vlog. Ale polecam Fortnite'a, musicie go ściągnąć. A lepiej na komputer albo na Xboxa. Na PS-y nigdy, nigdy na PS-y. Nigdy. Nigdy. Po prostu nigdy na PS. Nigdy. Tylko Xbox albo PC. No, serio. My chyba kończymy. Tylko jeszcze wam może się trochę pochwalę. Patrzcie. Quick, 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 quick. Patrzcie. To wszystko. Patrzcie, o, to się zaczęło później tu. Ale ja już miałem od tego. Od tego tutaj miałem już. Nie, od tego już zacząłem, znaczy no, kupiłem sobie. No i później to wszystko tutaj. No wiesz, no. No i później aż dotąd. No dobra, no. Ja chyba kończę. To elo pszczółka.